Jest mi bardzo ciężko. Tracę nadzieję na odzyskanie utraconej rodziny. Tracę nadzieję na normalne życie, za którym tak bardzo tęsknię. Walczę o życie, walczę o to, by nie zamknąć się w sobie, kładąc się w łóżku, szukając niebytu, ucieczki przed strachem i smutkiem, który mnie obezwładnia i paraliżuje w beznadziei. Jednak nie mam zamiaru się poddać i będę żył, by przekazać te słowa dla ludzi szukających ratunku w Bogu, tak jak ja tego szukałem i znalazłem. Ratunek w modlitwie i służbie Bogu, który prowadzi moją rękę pisząc te słowa. Nasz świat pogrąża się w chaosie, w którym szukamy ucieczki, sięgając po używki, zabawę, ale nie wszyscy wybierają taką drogę. Ja do nich nie należę. Wybrałem drogę zbawienia i ratunku dla wszystkich, którzy tej pomocy szukają. Wszystko się zaczęło kilka lat temu, kiedy ofiarowałem swoje życie Bogu, aby poprowadził mnie do tego, abym jak najlepiej przysłużył się światu i Bogu. Już wtedy dostrzegałem zepsucie ogarniające świat, niszczące piękno i to wszystko, co kochałem. Niestety samemu padłem ofiarą tego, co tak bardzo nienawidziłem i stałem się źródłem zła w mojej rodzinie, którą przez to straciłem. Niektórych rzeczy nie da się cofnąć i nawet Bóg nie może zmusić mojej żony, by do mnie wróciła, mimo tego, że bardzo by tego pragnął. Musi szanować wolną wolę człowieka. My wszyscy też nie możemy cofnąć pewnych spraw, które niszczyły nasz świat i życie. Nie możemy powrócić do pozornej beztroski, która panowała w naszym życiu. Jeżeli chcemy dalej żyć, musimy podporządkować się Bogu, który poprowadzi nas do lepszego, ale innego życia, które dla nas przygotował, a które nadejdzie razem z Jezusem już niebawem.